Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. W dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie profesjonalne stanowisko gamingowe, stanowisko dla gracza. Myślę, że taki materiał zainteresuje Was szczególnie teraz w okresie świątecznym, gdzie być może szukacie prezentów dla Waszych najbliższych. Zestaw do recenzji dostarczyła firma Genesis i jak widzicie, będzie on się składał z profesjonalnego biurka. Jest to biurko HOLM 320 RGB. Następnie mamy fotel TRIT 500 RGB, również marki Genesis. I uzupełnieniem tego stanowiska będą klawiatura mechaniczna THOR 660 oraz myszka Krypton 555. Zanim sobie jednak przejdziemy do rozpakowania tych pudełek oraz do złożenia naszego stanowiska gamingowego, to chciałem Wam pokazać tutaj jeszcze specyfikację techniczną poszczególnych elementów tego zestawu. I zaczynamy tutaj od biurka HOLM 320 RGB. Jak widzicie, biurko w kolorze białym, tak jak Wam wspominałem, z karbonowym wykończeniem blatu. Dużo koszyczków, uchwytów tutaj na różne akcesoria, czy też na przykład na napoje. Mamy też wbudowaną ładowarkę indukcyjną, mamy też porty USB, to wszystko za chwilę sobie zobaczycie. Natomiast w tych danych technicznych, to co może Was zainteresować, to waga tego biurka 18 kg, szerokość biurka 60 cm, długość 120, no i wysokość 75 cm. Jeżeli chodzi o półkę na monitor, to obciążenie tej półki do 12 kg, czyli tutaj każdy monitor bez problemu jesteście w stanie na tym biurku sobie położyć. Obciążenie całego biurka 60 kg, wykonanie ze stali oraz płyty MDF. Drugim elementem zestawu jest fotel gamingowy, fotel TRIT 500 RGB. On jest w kolorze czarnym z podświetleniem LEDowym i będziecie oczywiście mogli za chwileczkę sobie zobaczyć, jak on wygląda na żywo. Natomiast najważniejsze cechy tego fotela to oddychający materiał, funkcja bujania oraz oczywiście ustawienia tutaj tego oparcia w dowolnej pozycji. Konstrukcja ergonomiczna, pozwalająca na długie godziny gry bez tutaj uczucia jakiegoś dyskomfortu. Podświetlenie RGB i tutaj możecie zobaczyć sobie, jak ten fotel się prezentuje w różnych tutaj wariantach kolorystycznych. Jeżeli chodzi o jakieś tutaj wymiary tego fotelu, to macie tutaj w tej tabelce, możecie sobie tutaj zobaczyć. Nie będę tutaj tego wszystkiego Wam przytaczał. Natomiast jeżeli chodzi o rekomendowany wzrost dla tego fotelu, to jest od 160 do 195 cm.
No i materiały, z jakich ten fotel został wykonany, to jest, jak widzicie, tkanina oraz ekoskóra. No i może jeszcze dopuszczalna waga 120 kg tutaj ten fotel wytrzymuje. I teraz przejdźmy do kolejnego elementu naszego zestawu, czyli klawiatury. Jak widzicie, jest to klawiatura Genesis THOR 660, klawiatura bezprzewodowa, klawiatura mechaniczna. I tutaj, jeżeli chodzi o takie najważniejsze cechy tej klawiatury, to oczywiście przełączniki. Są to przełączniki Gateron Red, czyli tutaj te szybkie przełączniki mechaniczne, które myślę doceni większość graczy. No i jeżeli chodzi o możliwość podłączenia takiej klawiatury do komputera, to mamy tutaj dwie możliwości, albo za pomocą przewodu tutaj klasycznego kabla USB-C, albo też mamy łączność Bluetooth bezprzewodową, więc możecie tą klawiaturę też wykorzystywać na przykład do podłączenia do jakiegoś telewizora, konsoli i tak dalej. Klawiatura oczywiście posiada pełny anti-ghosting, czyli możemy przyciskać jednocześnie dowolną ilość klawiszy i też, jak widzicie, jest dostępna w dwóch wersjach kolorystycznych, w tej białej, którą dzisiaj wykorzystamy w recenzji, ale jest też wersja czarna. Do zarządzania klawiaturą mamy oczywiście dedykowaną aplikację, w której będziemy mogli sobie ustawiać wszystkie parametry klawiatury. No i tak naprawdę to jest chyba tyle, co chciałem Wam powiedzieć na temat tej klawiatury. Jeżeli będziecie zainteresowani, to oczywiście mogę dla Was przygotować osobną recenzję tej klawiatury, więc piszcie też w komentarzach, czy taka recenzja by Was interesowała. Ostatnim elementem zestawu będzie mysz Krypton 555. Mysz, która kosztuje, jak widzicie, zaledwie 99 zł, tutaj 90 groszy. Natomiast wyposażona jest tutaj całkiem niezły optyczny sensor PAW 3333 o naprawdę niezłych możliwościach, który docenią nie tylko początkujący gracze, ale nawet ci nieco bardziej zaawansowani. Oczywiście mamy tutaj też podświetlenie RGB, dzięki czemu ta mysz będzie się bardzo ciekawie prezentowała na naszym biurku. Są też przyciski programowalne. Jest tutaj aż 7 przycisków, które możemy sobie dowolnie programować. No i oczywiście jest też dedykowane oprogramowanie do zarządzania tą myszką. Tutaj, jak widzicie, macie już dokładne parametry techniczne, jeżeli chodzi o tą mysz. Linki do wszystkich elementów tego stanowiska gamingowego znajdziecie bezpośrednio pod filmem. Zaczynamy od skręcenia biurka. Teraz możecie zobaczyć sobie wszystkie elementy tego zestawu po wypakowaniu z pudełka. Każdy z elementów jest oznaczony tutaj odpowiednim numerem, więc myślę, że nie będzie problemów, jeżeli chodzi o skręcanie takiego zestawu. W instrukcji obsługi każdy z tych elementów został wyszczególniony, oznaczony odpowiednim numerkiem. Takie same numerki znajdziecie na poszczególnych elementach konstrukcji.
A następnie już według tutaj tej załączonej instrukcji obsługi będziecie mogli sobie skręcić całe biurko. Ja sobie teraz podkręcam to biurko i już za chwilę pokażę Wam gotowy pierwszy element naszego stanowiska gamingowego. I jak widzicie, pierwszy element naszego stanowiska gamingowego mamy już gotowy, czyli mamy skręcone biurko. Czas potrzebny do skręcania tego biurka to jest jakieś 20 minut. Myślę, że spokojnie w tym czasie jesteście w stanie całe takie biurko sobie zmontować. Teraz jeżeli chodzi o jakość wykonania tego biurka, to może zobaczmy nieco z bliższa, jak to wygląda. Jak widzicie, biurko wyposażone jest w podstawkę na monitor, dzięki czemu zyskujemy dodatkową powierzchnię pod tutaj tą półką. Jeżeli byście jednak chcieli swój monitor postawić na biurku, to oczywiście możecie tą podstawkę sobie zdemontować i z niej nie korzystać. Kolejne elementy to mamy tutaj, jak widzicie, uchwyt na pady. Mamy ładowanie indukcyjne do telefonów, jakichś innych urządzeń gamingowych, które są ładowane właśnie za pomocą ładowania bezprzewodowego. Ważną funkcją biurka jest zintegrowany hub na 3 złącza USB typu 3.0, dzięki czemu możecie podłączyć sobie jakieś urządzenia, z których korzystacie bezpośrednio do tego huba. Nie musicie wyprowadzać przewodów gdzieś za biurko, możecie jak najbardziej z tych złącz sobie korzystać. Kolejnym elementem biurka to jest uchwyt na kubek. Teraz przechodzimy na prawą stronę naszego biurka i tutaj, jak widzicie, mamy uchwyt na słuchawki, też bardzo wygodna rzecz. I ten uchwyt oczywiście też możecie zamontować na przykład po lewej stronie biurka, jeżeli taki układ byłby dla Was bardziej korzystny. I tutaj pod spodem biurka mamy jeszcze jeden element wyposażenia, a mianowicie taki koszyczek, na którym możemy trzymać jakieś akcesoria lub też na przykład, tak jak w moim przypadku, ja sobie tutaj podłączyłem powerbanka do zasilania podświetlenia tego biurka. Oczywiście tutaj możecie sobie trzymać dowolne rzeczy w tym koszyku. Jeżeli chodzi o blat biurka, to jak widzicie wykonany z płyty MDF o standardowej grubości 1,8 mm. Bardzo ładnie tutaj wykonany, pozaokrąglane rogi, bardzo dobre oklejenie, no i świetna struktura na blacie tego biurka o fakturze karbonu. Bardzo dobrze to wygląda, no i też myślę, że będzie dobrze się z niej korzystało. I jeszcze warto zwrócić uwagę na układ tych nóżek, ponieważ nie mamy tu klasycznego układu, czyli tej prostej nogi lub też X-a jak w przypadku większości biurek, tylko mamy tutaj bardzo mocno wciętą konstrukcję, dzięki czemu Zyskujemy bardzo dużo miejsca na nogi i możemy też przejeżdżać fotelem praktycznie od prawej do lewej krawędzi biurka, co myślę jest też dużym atutem tego rozwiązania. Nogi oczywiście są malowane proszkowo, jakość wykonania oceniam na bardzo dobrą. No i zobaczmy sobie jeszcze podświetlenie tutaj LED tego biurka. Do zarządzania podświetleniem tego biurka mamy pilota zdalnego sterowania. Jak widzicie, pilot RF Wireless, czyli nie musimy nim tutaj celować w odbiornik w biurku. Możemy tutaj dowolnie z każdego miejsca w pokoju sobie sterować tym podświetleniem. Na pilocie, jak widzicie, 7 kolorów, które możemy sobie tutaj ustawić. Możemy regulować jasność podświetlenia. Możemy też regulować prędkość tutaj zmiany kolorów w przypadku wybrania na przykład takiej funkcji, tryb demo, który widzicie w tym momencie. I teraz zobaczcie, jak to podświetlenie wygląda, czyli może sobie przejdziemy od razu na podświetlenie jakieś tutaj stałe. I teraz zobaczmy kilka kolorów do wyboru. Oczywiście możemy sobie ustawić na przykład tryb zmiany kolorów, gdzie kolory będą nam tutaj przechodziły jeden po drugim. Możemy tutaj regulować prędkość też zmiany takich kolorów, jak widzicie, więc tych ustawień jest tutaj kilka. Myślę, że warto tutaj będzie sobie dopasować to do własnych preferencji. Ok, teraz przechodzimy do naszego drugiego elementu naszego stanowiska gamingowego, czyli do montażu fotela TRIT 500 RGB. To są wszystkie elementy po wypakowaniu zestawu. Również otrzymujemy instrukcję obsługi, w której mamy pokazany oczywiście sposób montażu krzesła. Również wszystkie elementy z zestawu są wyszczególnione tutaj na instrukcji obsługi. I też, jak widzicie, jest opisane, co po kolei tutaj wykonać, jakie czynności, żeby fotel był już gotowy do użytku. Tak więc ja sobie składam ten fotel i za chwilę do Was wracam. I tak prezentuje się fotel Genesis TRIT 500 RGB. Teraz może zobaczcie sobie go nieco z bliższa, jak tutaj został on wykonany. I teraz zobaczcie, mamy tutaj oczywiście materiałowe siedzisko wykonane z przyjemnego w dotyku materiału w kolorze czarnym. Tutaj są elementy z jakiejś tej ekoskóry po bokach fotela i tutaj w tych miejscach. W tej części mamy inny rodzaj materiału, ponieważ tutaj właśnie będziemy mieć podświetlenie LED, które zaraz sobie zobaczycie. Jest tutaj oczywiście poduszka pod tutaj plecy. Ona tutaj również jest obszywana tym takim materiałem skóropodobnym ze strukturą karbonu. U góry również druga poduszka, tutaj identyczne wykonanie, czyli tutaj materiałowy środek z logiem Genesis oraz tutaj ta wstawka z ekoskóry z tą strukturą karbonu. Wszystko to się świetnie będzie komponowało z biurkiem, które pamiętacie też ma strukturę karbonu, jeżeli chodzi o blat. Z tyłu fotela, zobaczcie, tutaj mamy wszędzie już czarną ekoskórę, tutaj wstawki z tworzywa sztucznego. Pod spodem, w tym miejscu, mamy specjalną kieszeń, w której możemy sobie schować powerbanka do zasilania właśnie tego podświetlenia fotela. Powerbank oczywiście nie jest w zestawie, musicie sobie go dokupić już we własnym zakresie. Jeżeli chodzi o podłokietniki, one tutaj nie są niczym obszywane, nie ma tu żadnej gąbki, natomiast są tutaj dość miękkie w dotyku i oczywiście posiadają regulację. Fotel Genesis umożliwia też pochylenie oparcia i jak widzicie aż do pozycji leżącej, czyli od pozycji pionowej do pozycji leżącej możecie sobie to oparcie dowolnie regulować. No i teraz sobie przejdźmy do najważniejszego efektu, jeżeli chodzi o ten fotel, czyli do jego podświetlenia LED. Jak widzicie, do sterowania fotelem mamy pilota zdalnego sterowania. Tak on wygląda. Mamy tutaj kilka trybów, jeżeli chodzi o wybór kolorów. Jest też regulacja jasności i też możemy oczywiście tutaj sterować efektami tego podświetlenia. A jak to wygląda na żywo, no to zobaczcie teraz. I tak się prezentuje fotel Genesis TRIT 500 RGB, jeżeli chodzi o to podświetlenie. Teraz macie uruchomiony tryb demo, w którym możecie zobaczyć, jak te efekty w tym fotelu wyglądają. Oczywiście możemy też ręcznie sterować tymi wszystkimi efektami i zobaczcie, tutaj teraz będziemy zmieniać sobie te efekty i jak widać tutaj bardzo ciekawie to wygląda w różnych wersjach kolorystycznych z różnymi efektami. Więc jak widzicie, wybór jest bardzo duży, tych trybów jest tutaj naprawdę bardzo dużo. Oczywiście możemy tutaj zmieniać prędkość tutaj poruszania się tych efektów świetlnych, czyli możemy je zwiększyć, możemy to wszystko zmniejszyć, więc też jest regulacja pod tym kątem. Oczywiście możemy sobie też ustawić kolor tutaj stały, na przykład tutaj czerwony, zielony, niebieski i tak dalej. I w ten sposób sobie dopasować oświetlenie tego fotela do wystroju na przykład waszego pokoju, tak żeby ten fotel jak najlepiej się prezentował. No i uzupełnieniem naszego stanowiska gamingowego jest wspomniana już na wstępie naszej recenzji bezprzewodowa klawiatura mechaniczna marki Genesis, jest to THOR 660 oraz myszka Genesis Krypton 555. Wszystkie elementy oczywiście z podświetleniem LED RGB.
I tak się prezentuje całe stanowisko gamingowe od Genesis. Jak widzieliście, mamy tutaj biurko, fotel, klawiaturę bezprzewodową, myszkę. Wystarczy, że podłączycie komputer, monitor i możecie już przystąpić do rozgrywki. Jeżeli zestaw Wam się spodobał, to linki oczywiście do takiego zestawu znajdziecie bezpośrednio pod tym filmem. Myślę, że jest to naprawdę świetny zestaw zarówno dla początkujących, jak też bardziej zaawansowanych graczy. No i też świetna propozycja na prezent gwiazdkowy, czy to dla siebie, czy też dla Waszych bliskich, dla jakiegoś początkującego czy bardziej zaawansowanego gracza, który potrzebuje tego typu stanowiska. Z mojej strony na dzisiaj to będzie tyle. Ja się z Wami już żegnam. Jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!